Fiodor Fiodorowicz Sigajew wkrótce potem, jak przyłapał żonę na gorącym uczynku, stał w składzie broni Szmuks i spółka i wybierał rewolwer. Twarz jego wyrażała gniew, ból i nieodwołalną decyzję. Wiem, co powinienem zrobić, myślał. Ognisko domowe zhańbione, honor zmieszany z błotem, występek triumfuje. To też, jako przykładny obywatel i człowiek uczciwy, powinienem się zemścić. Najpierw zabiję ją i kochanka, a potem siebie. Na razie nikogo jeszcze nie zabił, nawet nie wybrał rewolweru, a już oczami wyobraźni widział trzy zbroczone krwią trupy, roztrzaskane czaszki, cieknący mózg, rwetes, tłum gapiów, sekcję zwłok. Ze złośliwą satysfakcją człowieka głęboko dotkniętego wyobrażał sobie przerażenie krewnych oraz świadków zajścia, agonię niewiernej żony i już czytał w myślach wstępne artykuły traktujące o rozkładzie stadła małżeńskiego. Subiekt, ruchliwy Francuzik z brzuszkiem w białej kamizelce, rozkładał przed nim rewolwery, uśmiechał się z uszanowaniem i szastając nogami mówił. Radziłbym panu, monsieur, wziąć ten oto znakomity rewolwer systemu Smith i Wesson. Ostatni wyraz techniki w dziedzinie broni palnej. Trójstrzałowy, z wyrzutnikiem, bije na 60 kroków, odtylcowy. Zechce szanowny pan zwrócić uwagę na precyzję wykonania, monsieur. Najmodniejszy system, monsieur. Tuzinami sprzedajemy co dzień przeciwko bandytom, wilkom i kochankom. Niezwykle precyzyjny i silny strzał na dużą odległość. Przeszywa na wylot żonę i kochanka. A jeżeli chodzi o samobójców, to nie znam lepszego systemu, monsieur. Subiekt odwodził i spuszczał kurki. Chuchał na lufę, celował i udawał, że nie posiada się z zachwytu. Widząc jego zachwyt, można by sądzić, że gdyby tylko miał rewolwer tak znakomitej marki jak Smith i Wesson, to z rozkoszą wpakowałby sobie kulkę w łeb. Ile kosztuje? Spytał Sigajew. 45 rubli, monsieur. To dla mnie za drogo. W takim razie przedstawię panu inne, tańsze systemy. Zechce pan obejrzeć, monsieur? Mamy ogromny wybór w różnych cenach. Na przykład ten oto rewolwer systemu Lefauche kosztuje zaledwie 18 rubli. Ale, subiekt skrzywił się pogardliwie, ale jest to system już przestarzały, monsieur. Kupuje go teraz tylko proletariat umysłowy, tudzież psychopatki. Zastrzelić siebie lub żonę z Lefauche jest obecnie w złym tonie. Dobry ton wymaga absolutnie Smitha i Wessona. Nie mam zamiaru zabijać ani siebie, ani nikogo, z ponurą miną skłamał Sigajew. Rewolwer kupuję po prostu na letnisko, żeby płoszyć złodziei. My w to nie wchodzimy, w jakim celu pan kupuje broń. Uśmiechnął się subiekt, dyskretnie spuszczając oczy. Gdybyśmy w każdym wypadku chcieli dociekać powodów, to musielibyśmy zwinąć interes, monsieur.
Na złodziei Lefaucheux się nie nadaje, messie, ponieważ strzela głucho i niezbyt głośno. Natomiast przedstawię panu zwykły pistolet kapiszonowy Mortimera, tak zwany pojedynkowy. A może by go wyzwać na pojedynek? Przemknęło przez myśl Sigajewowi. Zresztą zbytek zaszczytu. Takie bydle należy zatłuc jak psa! Subiekt, krzątając się z gracją, biegając drobnymi kroczkami, uśmiechając się i gadając bez przerwy, rozłożył przed Sigajewem cały asortyment rewolwerów. Najbardziej imponująco i ponętnie wyglądał jednak Smith i Wesson. Sigajew wziął do ręki jeden z rewolwerów tego systemu. Utkwił w nim osłupiały wzrok i popadł w zadumę. Oczami wyobraźni widział, jak roztrzaskuje głowy, jak krew rzeką leje się po dywanie i posadzce, jak niewierna żona konając wierzga nogami. Ale wszystko to było za mało dla wzburzonego do głębi duszy Sigajewa. Krwawe obrazy, krzyk i przerażenie nie wystarczały mu. Należało wymyślić coś jeszcze okropniejszego. A może zabiję jego i siebie, pomyślał, a ją zostawię przy życiu. Niech ją zamęczą wyrzuty sumienia i pogarda otoczenia. Dla takiej wrażliwej natury jak ona będzie to stokroć gorsze od śmierci. Tu wyobraził sobie swój pogrzeb. On, znieważony mąż, leży w trumnie z łagodnym uśmiechem na ustach. A ona, blada, dręczona wyrzutami sumienia, idzie za trumną jak niobę i nie wie, gdzie się skryć przed zabójczo pogardliwymi spojrzeniami wzburzonego tłumu. Widzę jednak, że Smith i Wesson przypadł panu do gustu, monsieur. Przerwał rozmyślania Sigajewa subiekt. Jeśli cena wydaje się panu zbyt wysoka, to proszę bardzo. Ustąpię panu 5 rubli. Zresztą mamy jeszcze inne systemy, tańsze. Subiekt z iście francuską gracją dobył z półki następny tuzin rewolwerów w futerałach. Oto rewolwer w cenie 30 rubli, messie. Niedrogo, messie, zwłaszcza że kurs bardzo spadł, a opłaty celne rosną z godziny na godzinę, messie. Przysięgam, messie, jestem konserwatystą, ale już nawet mnie zaczyna się to nie podobać. Na miłość boską, kurs i taryfa celna doprowadziły do tego, że obecnie jedynie ludzie bogaci mogą sobie pozwolić na kupno broni. Biedakom pozostaje tylko broń tulska i fosforowe zapałki. A tulska broń to istna rozpacz. Strzela pan z tulskiego rewolweru do żony, a trafia pan we własną łopatkę. Sigajewowi zrobiło się nagle smutno i żal, że umrze i nawet nie zobaczy mąk niewiernej żony. Zemsta jest słodka wtedy, kiedy widzi się i dotyka jej plonów. A co za sens, jeśli Sigajew będzie leżał w grobie i nic nie będzie czuł? A może by zrobić tak, myślał. Zabiję jego, potem pójdę na pogrzeb, popatrzę, A dopiero po pogrzebie sam się zabiję. Zresztą zanim będzie pogrzeb, mnie aresztują i odbiorą broń. A zatem jego zabiję, ona zostanie przy życiu, ja chwilowo się nie zabiję, tylko pójdę do więzienia. Zawsze jeszcze będę miał czas się zabić. Więzienie ma tę dobrą stronę, że w czasie śledztwa będę miał okazję ujawnić wobec władzy i społeczeństwa całą podłość jej postępowania. Jeśli odbiorę sobie życie, wtedy ona, z właściwą jej obłudą i bezczelnością oczywiście, zwali na mnie całą winę. Społeczeństwo usprawiedliwi jej postępek i jeszcze się będzie ze mnie śmiało. Jeśli natomiast zostanę przy życiu, to... Po chwili medytował dalej. Jeśli się zabiję, to na pewno wina spadnie na mnie i będą mnie podejrzewać o niskie pobudki. A zresztą z jakiej racji mam się zabijać? To po pierwsze. A po wtóre, zastrzelić się znaczy stchórzyć. A zatem zabiję jego, ją zostawię przy życiu, a sam pójdę do więzienia. Na rozprawie ona będzie występowała w charakterze świadka. Wyobrażam sobie ten wstyd i hańbę, kiedy mój obrońca będzie jej zadawał pytania. Sympatia sądu, publiczności i prasy będzie oczywista po mojej stronie. Tak rozmyślał Sigajew. A tymczasem subiekt rozkładał przed nim towar i uważał za swój obowiązek bawić klienta rozmową. Oto Angliki nowego systemu, dopiero co otrzymane, paplał. Ale uprzedzam pana, messie, że wszystkie te systemy bledną wobec Smitha i Wessona. W tych dniach, z pewnością pan już czytał, pewien oficer nabył u nas rewolwer systemu Smith i Wesson. Strzelił do kochanka żony i proszę sobie wyobrazić, kula przeszła na wylot kochanka, następnie lampę z brązu, potem fortepian, a stamtąd rykoszetem zabiła pieska i kontuzjowała żonę. Efekt nadzwyczajny, przynoszący zaszczyt naszej firmie. Oficer został aresztowany. Oczywiście skażą go i ześlą na ciężkie roboty. Po pierwsze, nasze prawodawstwo jest nieco przestarzałe. Po wtóre, sąd zwykle staje po stronie kochanka, messie. Dlaczego? <laughs> A to całkiem zrozumiałe, messie. Wszyscy sędziowie przysięgli, obrońcy, a nawet sam prokurator żyją z cudzymi żonami. Dla nich bezpieczniej, jak w Rosji będzie o jednego męża mniej. Ogół byłby zadowolony, gdyby władze zesłały wszystkich mężów na Sachalin. O, nie ma pan pojęcia, messie, jaki niesmak budzi we mnie obecny upadek obyczajów. Uwodzenie cudzych żon jest dziś tak przyjęte, jak palenie cudzych papierosów i czytanie cudzych książek. Z każdym rokiem obroty w naszym sklepie maleją. Co wcale nie oznacza, że jest coraz mniej kochanków, tylko że mężowie godzą się ze swoim położeniem. Boją się sądu i zesłania. Subiekt obejrzał się i szepnął. A kto temu winien, messie? Rząd. Nie ma najmniejszego sensu, myślał Sigajew, iść na Sachalin przez pierwszą lepszą świnię. Jeśli pójdę na zesłanie, to ona tym łatwiej powtórnie wyjdzie za mąż i przyprawi rogi następnemu mężowi. Ona będzie górą. A zatem ją zostawiam przy życiu, siebie nie zabijam, jego...
Także nie zabijam. Trzeba wymyślić coś rozsądniejszego i bardziej dotkliwego. Zatruję im życie pogardą i wytoczę skandaliczny proces rozwodowy. A oto jeszcze inny system, messie, powiedział subiekt, zdejmując z półki nowy tuzin rewolwerów. Zechce pan łaskawie zwrócić uwagę na oryginalny mechanizm zamka. Wobec powziętej decyzji rewolwer nie był już Sigajewowi potrzebny, a tymczasem subiekt z coraz większym zapałem rozkładał przed nim towar. Zhańbionemu mężowi zrobiło się przykro, że subiekt daremnie zadaje sobie trud, daremnie wpada w zachwyt, wdzięczy się i traci czas. Dobrze, w takim razie, bąknął, przyjdę później albo przyślę kogoś. Sigajew nie widział wyrazu twarzy subiekta, ale czuł, że aby nieco złagodzić drażliwą sytuację, powinien coś kupić. Ale co tu kupić? Rozejrzał się po ścianach magazynu, szukając czegoś niedrogiego i wzrok jego zatrzymał się na zielonej siatce wiszącej w pobliżu drzwi. A to co to takiego? Spytał Sigajew. To są sidła na przepiórki. A ile to kosztuje? 8 rubli, messie. To proszę mi zapakować. Zhańbiony mąż zapłacił 8 rubli. Wziął sidła i z poczuciem jeszcze większej hańby opuścił magazyn.